Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jak co roku zagrała w Kolbudach. To już dwudziesty drugi finał, podczas którego zebrane pieniądze przekazane zostały na szczytny cel.
Cóż może być w życiu piękniejszego od zdrowego dzieciaka, dobrze rozwijającego się, no który jest przecież, i to żaden frazes, przyszłością tego kraju, przyszłością tego regionu i wreszcie przyszłością tej gminy. A tym, których już powolutku ogarnia jesień życia, też chciałoby się, żeby była do końca pogodna, miła i taka naprawdę złota Polska. A więc zbierajmy.
Gmina Kolbudy nie zawiodła swoich mieszkańców przygotowanymi atrakcjami. Od godziny czternastej mogliśmy oglądać występy młodzieży i dzieci występujących na scenie. Nie był to łatwy wyczyn, szczególnie dla początkujących muzyków, którzy zachwycili publikę swoimi zdolnościami. Na scenie wystąpiła między innymi saksofonistka ucząca się gry na instrumencie przez zaledwie trzy miesiące. To nie lada wyzwanie, a poradziła sobie w niebywały sposób, umilając czas przybyłym gościom. W tym dniu do pomocy angażował się każdy, bez względu na wiek czy rodzaj wykonywanej pracy.
Ciasta zostały upieczone przez y, organizacje pozarządowe, ale również przez rodziny, dzieci. Przedszkole na przykład przygotowało bigos, strażacy przygotowali grochówkę. Każdy coś chce dać od siebie, oczywiście za tą symboliczną złotówkę przynajmniej do puszki, bo o to dzisiaj chodzi.
Wielkie wydarzenie, cel bardzo szlachetny, jednak cała impreza wymagała wielu przygotowań.
Zarejestrowanie i zgłoszenie sztabu, e, przygotowanie wolontariuszy, całe procedury związane z rejestracją, no i później oczywiście e, podzielenie zadań na wszystkie szkoły, Stowarzyszenie Wędkarzy, Klub Taekwondo.
Długotrwałe uroczystości związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy wyciskały całą energię ze wszystkich uczestników. Zastrzyku nowych sił dodawały pyszne posiłki i pozytywne nastroje. Nie zabrakło również dań rybnych, które cieszyły się niemałym powodzeniem.
My już jako Polski Związek Wędkarski, koło numer pięćdziesiąt osiem, jesteśmy szósty raz. Myślę, że jeszcze długie, długie lata, jeżeli nam sił i środków starczy, na pewno będziemy e, grali w tej orkiestrze, która gra zawsze w Kolbudach, w szkole i w gminie.
Gwiazdą wieczoru był zespół Loka, który w swym repertuarze nie zapomniał o najbardziej znanych i lubianych przez swoich fanów utworach. Ci zaś bawili się w najlepsze.
Tak bardzo brakuje mi ciebie. To jesteś, która każe mi wstać, kiedy chciałbym pobiec za tobą. Prawdziwe słowa i melodie jak te, które wiążą gardło i serce.
Nie umiem powiedzieć tego, że wciąż jesteś dla mnie prawdziwym powietrzem. Kochani, jesteście dla mnie prawdziwym powietrzem.
Na tą godzinę i chwilę jest dwanaście tysięcy. Gratuluję wszystkim. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wolontariuszom i wszystkim, którzy się w to zaangażowali.
Podsumowaniem dnia było światełko do nieba, które hucznie zakończyło dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w gminie Kolbudy.